No witam. Dzisiaj sam, bo Wiola miała na rano. Ja jestem po nocce wyrąbany, niewyspany, ale gotowy do boju. <laughs> Także lecę sobie sam i właśnie wyszło chyba dziesięć halerzy. Republika Czechosłowacka. Tak to wygląda. Gdzie jest kamera? Tu. No trochę słabo. Tak mi się zdaje, że to jest to. Oczywiście stan taki jak widać. Żelazo. Zgnite. Lecę dalej. No mała aktualizacja, to chyba dziesięć koron, nie dziesięć halerzy, to takie wiecie, po nocce. <laughs> Dobra, lecę. No i tak, długo, długo nic. Aż wreszcie hyc. Jest coś. Dyszka. Dyszka z Republiki Weimarskiej, dwudziesty czwarty. Populares, Mennica A. No to chyba najbardziej popularny. Lecę dalej. No, parę, parę razy przeszedłem. Ciach, ciach, ciach. I lipa. A to całkiem blisko tego naszego pola, gdzie wychodzi, no. Kwestia pięćdziesięciu metrów i już nie wychodzi. Słabo. No i mam fajny guziczek. Szczerze powiem, tutaj na bajerach, nie wiem, pierwszy chyba mam pruski guzik. Wzór tysiąc dziewięćset piętnasty. Z tą większą koroną. U, u Daniela kiedyś wykopałem, ale ten z tysiąc dziewięćset siódmego do tysiąc dziewięćset dziesiątego. Te co były, to on jest trochę mniejsza ta korona, ale tego jeszcze nie mam i cieszę się. No nie wiem, nie widzę tutaj, czy są jakieś sygnatury, niestety szczotka została w aucie, ale tam zmierzam za chwilę, także spróbuję doczyścić. No ale jest pruski. Lecę dalej. No i mam małą zagwózdkę, bo nie wiem, co to jest. Trochę przypomina jak monetę, ale przypuszczam, że to chyba jakaś marka narzędziowa. Dojdę do auta, wezmę wodę i przemyję. Zobaczymy, może coś się pokaże. No taki dziwny fancik. Tu jakby dziura była na środku. Nie wiem, co to mogło być. Okaże się po przemyciu może coś. Zmierzam do auta. Jeszcze długo, długo pochodzę dzisiaj. Czekam jeszcze na Wiolę, wróci z pracy. Razem podeptamy. No to lecę. I tak idę, idę i dojść nie mogę. Sygnał za sygnałem się pojawia na razie. Sygnał za sygnałem się pojawia i ciężko dojść do auta.
Nie wiem, co to jest. Jakieś zdobienie. Co to miało przedstawiać? Jest z cynku. Także nie wiem, co to mogło być. Nic mi to nie przypomina. No ale ma jakieś charakterystyczne wzory. No lecę dalej. Zobaczymy, czy dojdę teraz, czy, czy znowu coś wyjdzie. A może nagram coś jak, jak łuska. Fajnie widać. Mamy tu miesiąc styczeń, tysiąc dziewięćset piąty rok. No tutaj są oznaczenia producenta, którego wam nie podpowiem, co to jest teraz. Czyli mamy tutaj guziki pruskie, łuski z pierwszej wojny. No też ciekawy temat się zaczyna. Pierwsza wojna na tym polu. Na tym polu tak samo znalazłem parę dni temu klamrę, chociaż niekompletną. No i też ciekawa sytuacja, bo wszystko wychodzi na jednym polu. tysiąc dziewięćset piąty styczeń. Lecę dalej, już jest blisko. No i miałem rację, jest to marka narzędziowa. Numer jakiś dwieście. Kółeczko tutaj było, dziurka znaczy się. No, z drugiej strony chyba nic nie przedstawia. Zwykła marka narzędziowa. No i jest cesarstwo. Z początków cesarstwa tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Z tym mniejszym orłem z tyłu. No i stan fajny. Ładnie się zachowała w tej glebie. Nie ma co przedłużać, lecimy dalej. No i patrzcie, wyszedł taki dziwoląg. Ani to guzik. Moż-, możliwe, że to był guzik, ale nie wiem, jak był przyszywany. Chyba przez tutaj przeplatane. Coś tu mamy takie. Nie wiem, czy to będzie widać. A z drugiej strony sarenka. No, teraz dobrze widać. No, lecę dalej. <laughs> Ale powiem wam, jaki lapsior. Sreberko. Sprawdziłem teraz, kurde, że to jest srebro. Ja myślałem, że tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy to nie będzie srebrna marka. Znaczy pięć markówek. Ale to jest ze srebra. Jaka petarda. W takim dołeczku na skraju pola.
No mega. Kurde, Hindenburga szukam, a tu kurde takie jakieś markówki wchodzą. No ale zarąbiście, ja się cieszę. <laughs> Jest mega. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Sreberko. Dokleję wam zdjęcie i opis, bo warto. <laughs> Jest. Mega. Zaraz Wiola przyjeżdża i latamy dalej, ale sygnał jak dzwon. Mega, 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 lecę dalej. Deusik znowu robi robotę. <laughs> Wyszło jak chyba, tak mi się wydaje tylko, że jakiś kawałek naczynia. To mogło być ucho. Przypomina trochę cynkowe jakieś naczynie, ale no nie wiem, co to mogło być, tak szczerze. Tak strzelam, że to mogło być naczynie. No ale jakieś zdobienia. Chociaż czy ja wiem, czy to może jakaś figurka. Możliwe, że figurka też była. No ale daje, daje. Przy tym końcu pola daje. A klamra była gdzieś tutaj. No i tak idę, szukam jeszcze może tej zewnętrznej części klamry. Tą zewnętrzną część klamry uda mi się znaleźć. Chociaż wątpię. To może być rozciągnięte po całym polu. No ale szukać trzeba. Lecimy. No i po czasie znowu weszła jakaś monetka. Jest to trójeczka z Republiki Weimarskiej. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, stan zżarty. <laughs> Także nie ma się czym pochwalić. Lecimy dalej. No i właśnie dzwoniła Wiola, że już jedzie, także zaraz będziemy kopać we dwójkę. Ja jeszcze mam z dwie trzy godzinki, muszę po córkę jechać. Śmigłowce latają. A teraz taki dziurawy konik wyszedł. Nie ma pół jeźdźca, nie ma głowy, nie ma nóg i jeszcze dziurę ma. Nie wiem, na co to takie było z dziurą, ale, ale jest. Lecę dalej. I znowu Deusik wyszarpał żołnierzyka. O, spadła mi szczoteczka. A nieważne. No. Jak zwykle, bez głowy, ani koń, ani jeździec, ani nóg. No ale pójdzie na półkę z żołnierzykami. No i jest Wioletta. Płacze, że mało sygnałów, no mało sygnałów, no ale co? Zawsze coś. Lecimy dalej. I kolejny ciekawy, ciekawy przedmiot.
Cóż to może być? Szpila do włosów? Nie wiem. No to już jest gruby przedmiot, coś fajnego. Ładnie zdobiony. Hm. Spróbuję poszukać w internecie, może coś mi się uda ustalić. No jak nie, no to nie, no ale dosyć ciekawe to jest. Lecę dalej. No jest obrączka ptasia z tych y, typu kuropatw i takich innych, tych dużych, ale ciekawostka, bo francuska. F R. Nie jest to y, niemieckie towarzystwo tych miłośników ptactwa hodowlanego, tylko francuskie jakieś. No, takiego jeszcze nie znalazłem, no, ale powojenne. Z datą tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy, jak widzicie. No i ciekawe też. Takiej nie mam, a dużo mam ich. No i jest kolejna ptasia obrączka i kolejna francuska. Raptem niedaleko to było od poprzedniej. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. No i numerek ptaku, ptoka. I co tam?
Siema!
Siema.
Nic nie ma.
Siema, nic nie ma. <laughs>
Nic nie ma.
No ja coś tam łapię, ona ma jakiegoś wyjątkowego dzisiaj pecha.
Tu se mogę tak śmieci posprzątać na tym polu.
Dobra, lecimy, bo wieje. Co ci piszczy?
No to na ten inny program to już w ogóle nie masz, to co sam metal będę wyciągać.
No nie wiem, no ale możesz kombinować, wiesz, raz zmienić jeden program, drugi program, może po prostu gleba jest taka jakaś, widzisz, w tym miejscu jest taka dosyć piaskowa gleba, nie?
Chcesz? Obojrz.
No, zaraz zobaczymy, no ale pokażemy, co wyszło.
Simplex. Simplex łazi na jednym programie i ka jest płasko, a nie jakieś dzidy stoją, co nie idzie machać.
<laughs> Jaka jest płasko. Ale dzidy stoją, ale jakoś Regensburger Heller wyskoczył też. I to ładny stan nawet. No. Czyścimy.
No ładny, no.
No.
No, stan dobry.
Stan nawet, nawet. Wiecie, może datę nawet się dopatrzymy. tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty? Jakoś tak, jakoś będzie. Chyba tak. tysiąc siedemset sześćdziesiąty czwarty. Tak mi się wydaje. No ale ładny stan. Dosyć tego, że to jest w tym miejscu akurat taka dosyć piaskowa ziemia. I nie wiem, dlaczego Simplex nie chce w takiej ziemi szukać.
Nie wiem, czy widzicie tutaj dziurka po Regensburger Hellerze. Nawrotka, sygnał, kolejny Regensburger Heller. Jest. Taki cieniutki. Że lata na tym wietrze. Wiatr pewnie wam przeszkadza, ale postaram się zasłonić. No ten już słaby stan. No ale wychodzą. Lecę, bo mi bateria już zaczyna padać w telefonie. Szybko, bo bateria pada. Kawałek krzyżyka. Niecały. No i lecimy dalej.
Gdzie jest ta data?
No i ma Violetta swoją obrączkę.
W końcu obrączka jedna, jedyna.
Tu masz e, numer zero pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć, a rok dwudziesty szósty. tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty rok.
Jest dziewięćset dwudziesty szósty rok.
Na to wygląda. No.
O. Jedna jedyna rzecz, ale jest. <laughs> Aż se dychłam, że sreberko znalazłam.
Ona nic nie kopie, ale jak już wykopię, to konkretnie.
Ale chciał amfibio wziąć.
Jak wykopię, to konkretnie. I to jakie ładne to sreberko. No. Jakaś mordka ładna.
Widzisz, ino żeś mnie musiał sprzezywać i zaproponować innego.
Nie chcę wyzoomować.
Co?
No już widać herb z tyłu. Ja muszę rzucić rękawiczkę, bo...
Czyki maci?
Nie, niech leży.
Rękawickę.
No to będzie odwrotnie.
Czyli jak jest jedno, drugie sreberko, to będzie ich tu na pewno więcej. A tak poza tym to bym chciała pozdrowić kogo? Ludwika. Tak poza tym Ludwiczek, pozdrawiam cię serdecznie. Właśnie sreberko wykopałam. A teraz czekamy na gold. No ale to trzeba pojechać dalej. Ale jak coś, dzięki za pozdrowienia i pozdrowimy cię również z Bajerów.
No. Z Bajerów. I mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąty dziewiąty rok tego sreberka, proszę pani.
Który?
tysiąc siedemset pięćdziesiąty dziewiąty.
Co ty gadasz?
Mhm.
O, trzeba policzyć ile to lat.
Grubo. A co to jest? Jakiś Maksymilian. No, takiego nie mam srebra i powiem ci, że ci wielce gratuluję, bo jest zarąbiste.
Dziękuję. Przynajmniej się humor poprawił.
Zarąbiste sreberka. <laughs> Jak nic nie kopię, to wykopię petardę. No i jest kolejna łuska pierwszowojenna. Czyli temat z tego pola, pierwsza wojna. No i fajnie.
Coś mnie kameruje z cygaretą, ja się już seblykła, wiecie?
Pokaż tutaj, co ci tam wyszło, jak mnie nie było chwilę.
A ja jeszcze...
Patrzcie, jakie sreberu czasu. Bo nie chcę zoomować.
Hmm. Sześć krajcarków. Piękne.
trzydzieści dwa sreberka.
No.
O, i to leżało, ty. Ida se.
A to na wierzchu leżało?
No, no ida se, kurde, mam zdjęcie jak ida. I se patrzałam ziemia i o. No, kurde, po co mi metal, nie? <laughs>
Patrzcie, jaki Armagedon idzie. <laughs> Masakra. Ale przejdzie bokiem, nie? <laughs>
Ja cię kręcę. Ja się aż czopka.
No i pokopane. Chwila na polu i oberwanie chmury. Do jutera.